Dzień dobry, cześć! Witajcie na moim kanale. Słuchajcie, zanim przejdziemy do filmu, to chciałabym Wam coś powiedzieć. Jeśli oglądacie mnie od samego początku, to mogliście się zorientować, że szukam pracy. Szukam pracy tak naprawdę od września, więc już jakiś czas, ale w końcu udało mi się znaleźć. dziewiętnastego stycznia dostałam pracę, dostałam ją wcześniej, ale zaczęłam dziewiętnastego stycznia. I bardzo się z tego cieszę, ponieważ <laughs> tak naprawdę łączy to, co lubię, czyli książki, moją miłość do książek i to, że będę mogła je sprzedawać i że będę mogła dzielić się moją miłością do książek z innymi ludźmi i dodatkowo ich zachęcać do tego właśnie, żeby daną książkę, którą ja lubię, przeczytali. Tak, dostałam <laughs> pracę w księgarni i w związku z tym mm, filmy na moim kanale będą się pojawiać troszkę rzadziej, ale będą się pojawiać. Po prostu e, muszę pogodzić właśnie moją pracę e, z, z moją pasją, czyli właśnie z nagrywaniem filmu właśnie na YouTube'a o książkach i nie tylko. No, ale będą się <laughs> filmy pojawiać, także po prostu wybaczcie mi, jeśli to będzie rzadziej, jeśli to nie będzie tak właśnie regularnie, jak ostatnio się te filmy u mnie pojawiały. I jeszcze jedna rzecz w ramach wstępu. Postanowiłam nagrywać właśnie takie osobne filmy o książkach i o mangach, czyli te czytelnicze podsumowania miesiąca będą od tego <laughs> roku osobno, książki osobno, mangi osobno, żebyście po prostu mogli sobie oglądać te filmy, które, które macie ochotę, a nie wiecie, przewijać sobie tą część po prostu o książkach, żeby dojść do mang i na odwrót. No, myślę, że to będzie fajniej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, <laughs> a teraz już tak na serio zapraszam Was na film. Przychodzę do Was z książkami i będą to książki, które przeczytałam w styczniu. Przeczytałam tych książek aż siedem, także to jest, jeśli chodzi o mnie, to naprawdę jest spory wyczyn, bo ja średnio czytam cztery pięć miesięcy, po prostu na więcej nie starcza mi czasu. Z tym, że te książki niektóre są dosyć chude i są to książki dla dzieci, o czym zaraz zresztą się przekonacie, ponieważ chciałam też właśnie poszerzyć swoją wiedzę, jeśli chodzi o książki, właśnie o książki dla dzieci, no bo jednak książek dla dzieci tak bardzo mało czytam, a tak naprawdę już w ogóle nie czytam tych książek dla dzieci. Słabo się orientuję, jakie są książki dla dzieci na rynku, No, młodzieżowych się orientuję, w innych też jakoś tam też się orientuję, nawet właśnie w, w niektórych gatunkach, których po prostu wcale nie czytam, ale jeśli chodzi o książki dla dzieci, to naprawdę wow, tyle tego jest, że po prostu nie jest się w stanie człowiek czasem po prostu połapać w tym, co można zaproponować rodzicom właśnie dla dziecka, żeby dziecko sobie poczytało, czy, żeby właśnie dziecku poczytać, tak, do snu. Pierwsza książka to Obca Diany Gabaldon i powiem Wam tak, książka w ogóle jest mega gruba, po prostu jest taka gruba, grubaśna, ale to nie zniechęciło mnie tym razem i postanowiłam po nią sięgnąć. Nie mam niestety większości książek przy sobie, ponieważ są to książki z biblioteki, e, więc wybaczcie, że po prostu nie będę ich trzymać e, w łapkach, po prostu wyświetlę Wam zdjęcia tych książek, okładek, żebyście po prostu wiedzieli, e, o czym dokładnie mówię. I słuchajcie, ta książka była niesamowita. E, mm, cudowna, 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 cudowna. E, po prostu tak mi się podobały właśnie te opisy tej e, Szkocji, e, tego wszystkiego, te emocje, które były w tej książce zawarte, tyle uczuć, tyle też nienawiści, e, tyle jakichś właśnie em, przekrętów, no wszystkiego, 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 po prostu bardzo, bardzo dużo. I tak, em, ja się zachwyciłam e, głównym bohaterem, Jamiem, który po prostu jest fantastyczny, jest ideałem, po prostu ja nie wiem, jak <laughs> taki człowiek w ogóle może chodzić po ziemi. Po prostu jest idealny, jest fantastyczny, jest ciepły, jest opiekuńczy, jest uroczy, jest inteligentny, no jest naprawdę, jest tak, tak, mm, uwielbiam go, no po prostu tak go uwielbiam, że gdyby nie on, to myślę, że bym po prostu nie, nie chciała czytać tych książek. On był fantastyczny, był po prostu cudowny, uwielbiam go, jest fantastycznym bohaterem. I też jeśli oglądaliście y, serial y, Outlander, to, to też ja się po prostu w nim tak zakochałam. Ja go ubóstwiam, po prostu ubóstwiam go, uwielbiam. No dobra, to już tyle, jeśli chodzi o moje rozpływanie się. A jeśli chcielibyście troszkę wiedzieć więcej o książce, to główną bohaterką książki jest Claire Fraser, która za sprawą magicznego kamienia przeniosła się w, z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Szkocji ponad dwieście lat w przeszłość, czyli do tysiąc siedemset czterdziestego trzeciego roku. I Szkocja właśnie w tych czasach była bardzo taka rozchwiana wojną domową, różnymi konfliktami pomiędzy e, wszystkimi klanami, między właśnie wojną między Szkocją a Anglią. I to były takie czasy właśnie niepokoju, gdzie ludzie jeszcze wierzyli w przesądy, e, gdzie wierzyli, że istnieją <laughs> czarownice, które należy palić na stosie. E, ogólnie no przemoc, e, tak, e, gwałty na kobietach, wszystko po prostu dozwolone, wszystkie chwyty dozwolone, byle tylko osiągnąć to, co się chce. I naprawdę książka momentami jest bardzo niemiła, bardzo brutalna. I serce się ściska, że tyle, tyle, tyle zła można naprawdę wyrządzić drugiemu człowiekowi. Druga książka będą to Greccy bogowie według Percy'ego Jacksona i autor to jest Rick Riordan. Ja ogólnie, hmm, tylko mnie nie zlinczujcie, <laughs> po prostu mm, mi się ta książka tak średnio podobała, taka była, ech, taka, ech. No to już nie jest Percy Jackson, po prostu są greccy bogowie według Percy'ego Jacksona, czyli po prostu nie dostaniemy w tej książce Percy'ego, którego zresztą ja bardzo lubię, zresztą już to wiecie. No, to jest po prostu książka o tym, jak właśnie są postrzegani. On opisuje wszystkich, wszystkich greckich bogów, właśnie Percy opisuje tych wszystkich greckich bogów od początku do końca, jaka była ich historia, jak się narodzili, jak ewentualnie zginęli. No i po prostu ta książka nie była zła, nie, absolutnie nie mówię, że ona była jakaś tragiczna. Była dobra, ale po prostu ja nie dostałam Percy'ego i byłam zawiedziona. Wolę o, o wiele bardziej, wolę właśnie tę um, całego, całą tą sagę właśnie Percy Jackson niż po prostu te takie tych greckich bogów według Percy'ego Jacksona. Kolejną książką, którą przeczytałam w styczniu i tym razem będzie to książka właśnie dla dzieci. Jest to tytuł książki Moja złota rybka zombie, Mo O'Hara, to jest autor. No i powiem Wam, że naprawdę książka mi się bardzo podobała. Mimo tego, że była zdecydowanie przeznaczona dla dzieci tak siedem plus, to ja naprawdę bardzo dobrze się przy tej książce bawiłam. Była ta książka była mega, mega śmieszna.
Te wszystkie właśnie teksty, które były w tej książce, te przekomarzania się pomiędzy starszym i młodszym bratem były naprawdę bardzo śmieszne. Ogólnie, żeby Wam troszkę tą książkę przybliżyć, to mm, <laughs> jest ona o, właśnie głównie o złotej rybce, e, która zostaje zamieniona w rybkę zombie mm, przez eksperyment, e, który starszy brat Tymka, Tytus, chciał na, właśnie na rybce zrobić, ponieważ tam mówił, że to eksperyment niby do szkoły, ale myślę, że tak tylko troszkę, że tak oszukiwał. No i yy, yy, Tymek chciał uratować, złotą rybkę uratować, ponieważ Tytus tam wsypał jej do tego akwarium jakieś tam zielone, coś tam, jakieś gluty, jakieś takie rzeczy. I ona właśnie no tak zaczęła pływać właśnie brzuszkiem do góry, no i on ją chciał uratować i tak ją uratował, że zmieniła się właśnie w tą rybkę zombie. Yy, I posiadła moce, dzięki którym może hipnotyzować innych ludzi i ludzie wtedy robią to, co ona chce. Naprawdę książka jest zabawna i <laughs> jeśli macie właśnie dzieci tak w wieku od siedmiu w górę, to naprawdę Wam tą książkę polecam, bo jest przezabawna jest i jest fajnie napisana, jest ciekawie napisana, nie jest napisana tak, um, są duże litery oczywiście do czytania, ale um, nie jest to, nie jest to takie głupie, nie jest to takie um, przewidywalne. Książka naprawdę jest bardzo ciekawa i ogromnie <laughs> Wam polecam właśnie tą rybkę zombie. Czytajcie, nawet sami, jeśli nie, nie macie dzieci, to koniecznie przeczytajcie sami, bo na pewno bardzo dobrze się przy niej ubawicie. Mhm. Czwarta książka, którą przeczytałam, jest to Na tropie bestii Ferno, Ognisty Smok. I tutaj powiem Wam, że ta książka też jest książka dla dzieci i też właśnie tak siedem plus. No, ona mi tak nie przypadła do gustu. Była też krótka, miała też właśnie duże litery, takie ułatwiające dzieciom czytanie. Ogólnie jest taka fajna historyjka o tym, jak Królestwo Avanti y, było w wielkim niebezpieczeństwie, y, ponieważ zły czarodziej właśnie zamienił takie te smoki i inne bestie w tak jakby w złe. I, no i chciał właśnie zawładnąć nad tymi właśnie wszystkimi królestwami poprzez te, te wszystkie bestie. No i któregoś dnia na dwór króla przybywa dzielny młodzieniec, który ma na imię Tomek i stwierdza, że chce właśnie te smoki pokonać, żeby w królestwach zapanował spokój. No i ogólnie pomysł bardzo mi się podobał, bardzo fajny pomysł, ale wykonanie moim zdaniem bardzo kiepskie.
Przewidywalne, nie było takie zaskaku- takiego zaskoczenia, no ale tak jak mówię, po prostu nie mam tak tych siedmiu, ośmiu lat i może rzeczywiście dlatego ta książka tak mocno mi się nie podobała. Piąta książka jest to Oskar i Pani Róża i autor Eric Emanuel Schmitt. I tutaj mm, to jest też bardzo, bardzo chuda książka. Ma około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu stron, ale jest naprawdę przepiękna. I na tych stronach, na tych osiemdziesięciu stronach jest zawarte, są takie piękne słowa, taki piękny przekaz, że polecam tą książkę naprawdę każdemu, żeby przeczytał, bo zajmie to Wam, nie wiem, godzinkę, z półtorej godzinki, może maksymalnie do dwóch godzin przeczytać tą książkę. Tutaj o niej nie chcę wiele mówić, ponieważ jest ona właśnie krótka i jest po prostu o właśnie Oskarze, czyli o tytułowym właśnie chłopcu, który jest śmiertelnie chory i poznaje on pewnego dnia panią Różę, która przychodzi do niego właśnie do szpitala, by go odwiedzać. Pani Róża jest tajemniczą osobą, jest byłą zapaśniczką i ta relacja między nimi jest naprawdę piękna. Zawiązuje się przyjaźń i ta pani właśnie towarzyszy Oskarowi w, w tych jego dniach właśnie w tym szpitalu. I tą książkę naprawdę Wam ogromnie, ogromnie polecam. Jest przepiękna, jest, jest naprawdę piękna ta przyjaźń, ta relacja właśnie pani Róży z tym Oskarem i też te listy, które Oskar pisze do, do Pana Boga, też są naprawdę piękne i czasem są zabawne, bo jednak ten chłopczyk jest bardzo młody i ta relacja jego właśnie z Bogiem jest taka, no taka <laughs> troszkę on traktuje go jako właśnie świętego Mikołaja na samym początku, później ich relacje się zmieniają i tak, przeczytajcie tę książkę, bo naprawdę jest warto. Szóstą książką, którą przeczytałam w styczniu, będzie Kot Bob i ja i autor James Bowen. Jest to poruszająca historia właśnie przyjaźni pomiędzy człowiekiem i kotem. Pewnego dnia James znajduje bezdomnego kota, który śpi na wycieraczce i na początku zdaje mu się, że ten kot jest właśnie czyjś i tak um, waha się bardzo, żeby go przygarnąć, czy go jednak wziąć, ponieważ on sam jest, zarabia na ulicy jako muzyk i nie ma zbytnio dobrej sytuacji materialnej i boi się po prostu podjąć tej opieki właśnie nad tym bezdomnym kotkiem, jak później się właśnie okazuje, że on jest właśnie bezdomny. Jednak podejmuje decyzję, zaczyna opiekować się tym kotkiem, idzie z nim właśnie do weterynarza, też nadaje mu imię właśnie Bob i Wtedy jego życie odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni. Bob mu pomaga w wielu, wielu, wielu rzeczach. Em, tak, to jest, też nie chcę Wam <laughs> dużo mówić, bo, bo też ba-, ba-, bardzo łatwo zaspoilerować tutaj cokolwiek. I też historia jest naprawdę przepiękna, jest, no ja tak płakałam po prostu na tej książce i też ogólnie polecam Wam najpierw przeczytać książkę, później obejrzeć film, bo mm, w filmie jest bardzo dużo rzeczy po prostu dogranych, do, dopowiedzianych, nie ma tych rzeczy w książce, po prostu tak ten film jest zrobiony bardziej tak, um, żeby tak bardziej ekscytować, um, no, widza. Jednak książka jest o wiele lepsza niż, niż film, bardziej mi się podobała zdecydowanie. I ostatnia książka, którą chcę Wam pokazać, e, siódma, e, jest to książka Rainbow Rowell Nie poddawaj się. I tak, ja jeszcze tej książki nie skończyłam, ale już jestem, e, tak już w końcówce tej książki. Mm, I tak, nie mówię Wam nic poza tym, że jeśli lubicie Harry'ego Pottera, jeśli czytaliście, jeśli jesteście, e, fanami, to ta książka powinna Wam się spodobać, chociaż może być też tak, że powiecie, że to jest podróba Harry'ego Pottera, bo rzeczywiście mm, są podobne elementy jak w Harrym Potterze, ale to jest jedyna rzecz, którą Wam powiem, ponieważ niedługo na kanale właśnie pojawi się recenzja tej książki, bo mam zamiar, y, o niej troszkę więcej Wam opowiedzieć i zachęcić Was do przeczytania tej książki, bo mm, są niektóre sceny, w połowie jest taka jedna scena, co po prostu czytam, wiecie, otwieram sobie, nie? Czytam, czytam tak. Co? Niemożliwe. Co? I przeczyta-, naprawdę musiałam przeczytać tą stronę trzy razy, bo po prostu nie wierzyłam w to, co przeczytałam. I, i dalej już, dalej po prostu też już tak się nie mogę doczekać, żeby ją skończyć. No dobra, to czekajcie, jeśli, e, chcecie wiedzieć, jak mi się ta książka, e, podobała i co o niej sądzę, co mi się podobało, co mi się nie podobało, to czekajcie na recenzję. Myślę, że jakoś, e, w przyszłym tygodniu ta recenzja się pojawi, chyba że po prostu, e, dam radę jeszcze w tym tygodniu nagrać, to oczywiście nagram i wrzucę. Okej, więc to jest wszystko, co dla Was przygotowałam w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to zachęcam Was oczywiście do łapek w górę, do komentowania i do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli to zrobicie. E, dobra, to dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i zapraszam Was do obejrzenia innych moich, e, filmów i do zobaczenia w, e, kolejnym moim filmie.